Ah, oh, while we're idling about, I think I'll take a short nap. Wake me up when something interesting happens. Will do.
Will do, will do.
The cellars of the Astral Academy. I'm here to find something, aren't I?
O.
They'll never let me graduate if I don't find it.
Znowu czarodziej kropelka.
Czarodziej, czarodziej.
Smok lata za nami.
Dracarys.
Drachy w majtach. <laughs> Ej.
Eee!
<laughs>
Co to jest?
Obciągasz kolumnie. <laughs> O, ta zaraz dojdzie, czekaj. <laughs> I się wysunie.
Wystrzelił więcej expa będzie.
Most się wysunie, szybciej.
Nie da rady szybciej. Zmęczyłem się, ręka mnie boli.
Musi, musi kolumna czerwona się zrobić.
Nope. <laughs> A!
<laughs> Szybko musisz.
Co właściwie mam tu zrobić?
<laughs> Nie wiem.
Po co to jest?
Weź... A, nie ma. Chciałem powiedzieć zmień i łukiem przestrzel, ale <laughs> przecież nie można.
<laughs> Nope.
Weź tak wyżej, ja może <laughs> wskoczę tam. Niżej i tam dalej do ściany.
Tak.
A to się od razu...
Na siłę.
A tam jeszcze jest wyżej.
Pierdolisz, kurwa, dawaj.
No, dlatego tu chyba... Aha, czekaj, może wejdę. Ła. O.
Kurwa, na siłę.
No sens.
Jedyne rozwiązanie.
Oj, to był ten wielki. Wierz mnie.
Co? Nie mogę.
<clears throat> O! Może...
Wtopiłeś, kurwa.
Się
Kamszota.
dostałem. A tutaj dawaj, no. Dobrze.
A.
<laughs>
Teraz ty.
Nice. Easy.
I kurwa asasiny z czarodziejów?
Ty tam na górze ten balkon, ty byłeś na tym balkonie tam?
Tak.
Aha, to tam zrobiłeś.
A to tędy pewnie można było wejść, tak?
Pewnie tak.
Jeszcze ty skrzynkę byś postawił.
Tak, tylko że pamiętaj, że jak na jednego się gra, to nie masz takiego luksusu.
No <laughs> nie. Faktycznie. No, wtedy by się we...
No. Dobra.
Kręciołek. Oj!
No gdzie ty wlecisz?
Tu chciałem. O, tak myślałem właśnie, nie? Ja pier... Za późno się zorientowałem.
Kurwa.
Trzeba skrzynką w drugą stronę kręcić.
Co, to wszystko dlatego, że zaczęliśmy myśleć.
Patrz, wskakuj na pierwszy.
Na siłę.
Oj, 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 oj.
Ojej.
O kurwa. Trochę turbo się <laughs> włączyło.
Nitro, kurwa. Zagotowało tylko.
Wszystko tam?
Nie wiem, chyba tak.
Ja już tam nie chcę wracać.
<laughs> Się okaże na koniec.
No. Au!
Czego tam? Ty lecisz.
<laughs>
Co za kogoś?
Co to było?
Przycisnęłeś mnie.
A, tu jest ta. Uważaj, zjedziesz do wody chyba.
Nie zjadę, nie dygaj.
Trzymam cię.
Nie trzeba. Trzeba opuścić.
Puścić?
No. A, to... Potem nie wraca, tak?
No. Czekaj, po co to idzie do...
No bo trzeba na górę potem po ścianie się spiąć.
A. No masz, się odbijaj od ściany do ściany. Aha, o.
Jestem.
A ja?
To zgij. <laughs> I tu lecisz.
<laughs>
A ty nie możesz tej, tego klocka postawić.
Patrz, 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 co ja odjebałem.
Co ty odjebałeś właściwie?
<laughs> Nie wiem, jak on wlazł.
Aż kurwa się, jak to masz?
<laughs>
Ja, ja nawet nie, nie widziałem swojej drogi, więc co to było?
Szok. W szoku, kurwa, byłem.
Tak skoczył po prostu?
No, no.
I can't remember the cellars being this hostile.
O, o.
Wow, wow.
Uuu.
Domo arigato, mista robato.
Patrz. Ty!
Co?
To nas jeździ za nami.
No ja wiem. Exterminate. Kurwa.
O!
<laughs> Próbowałem mu w łeb walnąć, zobacz, bo ma czerwony łeb, nie?
Czemu za nim to jeździ? Wiem, wiem właśnie. Chyba jak y, walnie w ziemię, to wtedy w łeb.
Czekaj, niech... No tak właśnie próbowałem zrobić. O, teraz, teraz.
A?
Widzisz? Dobra, ja go ten zwabię, a ty... <laughs>
Mm.
Chyba wbiłeś mu łeb do środka. <laughs>
<laughs> A teraz dostanie kulą. O kurwa.
Ty mu nie, od- nie oddawaj, ty mnie ożyw lepiej. <laughs>
No wiem właśnie. Ma ręce w górze.
Aaaa! Nie mogę tym... Wiesz? Czemu coś robi mnie tak? Czemu nie chcę zdechnąć? Już nic mu się na czerwono nie świeci w sumie, ale to... Nadal jeździ za nami.
Kulą.
Oddaj mu. <laughs> O, tam można ścianę rozwalić na górze, może tą kulą rozwal.
O.
O, ja rozwalę.
No.
Tam jeszcze jedna kula jest. Eee! <laughs> Na raskę. Przykrywie. Chcesz go próbować załatwić?
No.
Ja myślę, że się nie da. Ja myślę, że tę kulę zgubił tylko po to, żeby tutaj można było zbić tę ścianę.
Chyba nie. Tak, tak.
I'm going to find it.
<clears throat>
A to ostatni ten.
Now, hang on.
A, piąteczka.
Rocky Balboa.
I am a wizard.
Tu, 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 tu.
<laughs>
O.
Patrzyłem, jakie są achievementy do zdobycia. To wszystkie praktycznie są tylko, żeby przejść misję albo zdobyć cały exp misji. Ty nie przeszliśmy tego? Czy nie przechodziliśmy tego?
Teraz przeszliśmy.
To czemu nie ma flagi?
Jest.
Kurwa, co za gra? <laughs>
Tutaj nie ma, o.
Zbugowana. Tam też nie było dla mnie.
<laughs> Nie
So,
A myślę, no przecież stąd wyszliśmy.
wiem czemu.
I might be able to try conjuring a fireball next. Amadeus, wake up!
Nope.
Not yet. I have to try something.
Oj, przyśnił sobie, że umie fireballa.
No.
Niestety.
Fireball, come to me.
Nie umie, ale biega.
Nie ma tobie.
Nothing is happening. How disappointing.
O!
Now, maybe the fireball is hiding from me.
Patrz, gdzie ty lecisz. Nie, no jeszcze wyżej.
<laughs> Co mi zrobisz, jak nie złapiesz? <clears throat>
Trzeba jeszcze tam iść. O, jaki kurwa asasyn.
To jak? Przecież kurde, się przyzwyczaiłem tą grać, nie?
O, tam jeszcze jest wyżej. Ciśnij, dawaj, dawaj.
Z Zoją. Zozo. Ah!
Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie.
God, no!
<laughs>
<laughs> Not like this. <laughs> Not like this. O, ten znowu się pojawił. Czerwony kapturek. Help. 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 Nie stój tu. <laughs>
Gdzie? Spanikowałem. Ty, tam na dole jest.
Spanikowałem. No.
O. To, tu nie można przesunąć?
No po co?
E, ty, ty.
Nie, kurwa, widziałeś?
Teraz?
Teraz tam.
Cwaniaku?
Patrz.
Dobre.
O, ty kurwa.
No, asasyn, dawaj.
As, as in. Daj wyżej jeszcze. Albo nie. Sam skoczę. Ech! Dobra.
I don't want any great balls of fire rolling around the floor. I, I want a proper conjured projectile fireball of wizardly destructiveness.
Tak, czemu to miało służyć? Żeby to podnieść. Przepraszam bardzo. Czy to odwrotnie właśnie? A, to chyba odwrotnie, wiesz? To... <laughs> Nie. <laughs> Właśnie mamy stanąć na tą belkę i tam skrzynką podnieść nas.
Hmm. Makes sense.
Tak chyba nie. <laughs>
<laughs> Ale po co, jak, po co jak siły można użyć?
Chuj, kurwa jolo. Co to trzeba układać? To można spaść?
O kurwa.
O, nic mi się nie dzieje.
It's not here either.
Ostro.
Tam w jedynce chyba i w dwójce było achievement, że trzeba stanąć na wieży zbudowanej z dwunastu klocków przez siebie czarowanych.
Mhm.
Czaisz? I utrzymać się przez tam ileś tam czasu, żeby się nie zwaliło.
Nap time's over.
A!
<laughs>
No kurde. Nie, nie rozumiem, tak to skacze po ścianach jak pojebane, to jest kurwa najprostszych trzynaście.
No wiem, i czasem dlatego spada, nie?
<laughs>
Nie wiem czemu. <clears throat> No jak? O, jest flaga, no.
Trzy rundy, trzy minuty. No nie ma, nie ma tej flagi, dalej Bóg. Sprawdzę tu wcześniej. O, to już się rozwinęło już.
Tu jest jeszcze jedna do przejścia.
Tam na górze, no widziałem. Wcześniej się.
This night will make a fine feast for my ravenous companions.
O, o, grubo.
What the fuck?
Mm. A, ty jesteś.
Szarża!
Ała. Ożyli?
Tak. Wow, druga tura. Dawaj. O, jakie pazury mają.
No.
Ty, to są, e, to jest stworzenie, które w słowiańskiej mitologii się nazywa Leszy. To jest taki duch Leszy.
Leszek? <laughs> Leszek, dawaj, kurwa.
Leszyk. Taki duch lasu. W Wiedźminie też trójce się pojawili. No i co?
That's it? <laughs>
That's it. Czyli zostały nam jeszcze trzy fabularki. Jedna chyba jeszcze ta mała. I co? Koniec, tak? Dwie małe. Nie, jedna mała to pewnie na końcu boss będzie.